Siemanko, z tej strony Kira, a to RFactor. Randomowe granie z gry RFactor z moda WTSC 2013. Jak widzicie, mod prezentuje się bardzo ładnie. Będziemy mieli okazję się pojechać sobie wyścig autem Hondą Civic, Tiago Monteiro, naszym team partnerem Gabriel Tarquini. Ci, którzy znają WTSC, powinni znać tych dwóch kierowców. W składzie Hondy jest jeszcze Norbert Michelisz, kolejny z znanych kierowców WTSC. Cała ta trójka przeszła z Seata do Hondy. No i nie jest źle póki co. W każdym razie to jest mod na 2.13, na 2.14 już nie będzie Chevroleta. Chevrolet się wycofał z WTSC, a w ich miejsce wszedł Citroen z Sebastianem Loebem. Zobaczymy, co to będzie. My pojedziemy sobie na torze Donington National. Wyścig 12 okrążeń, bez kwalifikacji, sam wyścig. Słońce mi napierdala na monitor, moi drodzy. Gówno widzę. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Nie wiem, czy zrobię serię z RFactora, wątpię. Będzie na razie tylko odcinek z randomowego grania z RFactora. Jak widzicie, interfejs ogólnie RFactora też jest zmieniony dzięki temu ten mod zmienił cały interfejs. 26 kierowców, czyli coś powtarza nam się Norbert Michelisz. Wywalmy jednego Michelisza. No i mamy 26 bez powtórek, więc jedziemy. Kamera taka dosyć nietypowa, bo zza samochodu, najlepiej się na niej jeździ. 24 pozycja startowa. Jak widzicie, TV Style też jest, tylko że on nie ładuje się dobrze, jak jest dużo aut. No i jaki jest jeszcze minus? Słaby mam dźwięk ustawiony, mam dosyć cicho grę, gdyż nie jestem tak przyzwyczajony jeździć, bo na modzie F1, na którym jeżdżę w lidze uszczotki, ajajaj, problemy. Na tamtej lidze silniki samochodów są dużo głośniejsze. No, start bardzo agresywny, w ogóle te SC strasznie to agresywnie jeżdżą, a tak na Valente nieudany. Przynajmniej Valente Tom Chilton mamy, łapiemy trochę trawy. Jeszcze strasznie to uważaj, bo tutaj bardzo łatwo wylecieć żwir, a tu, na tym torze wylecieć żwir, to już jest koniec wyścigu. Przed nami James Thompson. Aj, problem, o Jezus, banda! Banda i... Oj, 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 oj. No ale chyba zobaczmy, jak samochód się będzie prowadzić dobrze. Prowadzi się dobrze, więc można jechać. Jak mówiłem, SC jeździ tu strasznie agresywnie. Ale to mi się podoba, mam na 100% ustawioną ich agresję. Dużo nie straciliśmy, jesteśmy na ostatnim miejscu. Trzeba uważać na ten żwir. Bolidami F1 z tego żwiru nie ma problemu wyjechać, ale autem WTSC to jest masakra z tego żwiru wyjechać.
No i póki co odpalimy sobie DRS, użyjemy trochę Kerson, to niestety nie działa, jest tylko tak wizualne. Wow! Są dosyć poważne uszkodzenia auta, bo to auto mi nie hamuje tak jak powinno. Tak jak mówię, zapomniałem ustawić
All right, that was a 136.19.
dźwięku silnika dobrze, a dźwięk tego jebanego inżyniera jest głośno dosyć. A to nic się nie stało. Gonimy stawkę, przed nami Basseng, McDowell i Tom Coronel. Powinniśmy zaraz ich podgonić. No ale manewry wyprzedzania ogólnie na Donington Park są strasznie ciężkie. Jest tak naprawdę tylko dwa miejsca do wyprzedzania. Dwie proste. No chyba że jedziemy na dłuższej pętli Donington Park, to jeszcze mamy cztery proste do wyprzedzania. Teraz jesteśmy tuż za Bassengiem, tuż za McDowellem. Znowu błąd, znowu na trawie. W tym samym miejscu. Auto nam się ślizga. No jest ciężko, jest ciężko. Samochód strasznie się ślizga w tych niektórych zakrętach. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Przed nami Basseng i McDowell. Tam Tom Coronel kawałek dalej, da strasznie daleko Tom Coronel też. My cały czas okupujemy ostatnią pozycję. Tam już bodajże Norbert Michelis odjeżdża. Ja tu szukam miejsca do ataku, ale no nie ma gdzie, nie ma gdzie. Tutaj Basseng też się szykuje do ataku, tu Ivan Miller też z tyłu. Cała czołówka WTC z tyłu, dobre wyjście z szykany i atakujemy. Zyskujemy jedną, dwie, trzy pozycje. Teraz trzeba wejść za Coronela.
That was a 120.54.
Na wewnętrzną, ale tu nie będę atakować, nie będę atakować Coronela. Coronel atakuje Kozłowskiego. Piękny manewr Coronela, Kozłowski nas uderza. Bodajże to jest BMW. Idziemy w tym momencie na pozycji 21, jak to widzicie po lewo na TV Stylu. Lekko teraz trzeba tutaj ostrożnie. Trzeba bardzo ostrożnie tutaj Munich. Munich, Munich. Nie wiem, jakiego nazwisko się wymawia, będzie nas starał się atakować, ale nie dał rady. Szybki lewy zakręt. Zobaczymy, czy damy radę zaraz gdzieś podgonić Kozłowskiego. Tutaj nam auto znowu tył nam trochę uciekł. Kozłowski, Coronel, Chilton przed nami. Tam jeszcze Valente się pojawia. Walka, walka kierowców. Tutaj Coronel blisko, blisko Valente. Coronel będzie zaraz wyprzedzał Toma Chiltona. Tak, Coronel już jest przed Chiltonem. My zaraz będziemy Kozłowskiego wyprzedzać. W tunelu aerodynamicznym za autem Coronela jedziemy teraz. Będziemy próbowali wejść na wewnętrzną. Nie, trzeba wcześniej zahamować. Ostrożnie, ostrożnie, tutaj Munisz. Jezus, wjeżdżamy chyba w przejściu w tę szykanę. Co się tu dzieje? Jaka walka? Kozłowski, Chilton, Valent, Coronel już trochę odjechał. Teraz będziemy próbować atakować Chiltona.
All right, that was a 119.64.
Hamowanie do pierwszego zakrętu, piękne, opóźnione hamowanie i dwie pozycje do góry. Chilton i Valent za nami, teraz Tom Coronel, James Thompson przed nami. Już ta stawka się zaczęła trochę rozjeżdżać. My na 18 miejscu. Czwarte okrążenie.
Oj, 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 żeby nie za szeroko, tylko żeby nie w żwir, dobrze. Szybki kolejny ten lewy zakręt pod Dunlopem. Zbliżamy się do jednego z najcięższych zakrętów na tym torze. Tutaj bardzo, bardzo lubi wynieść na żwir. Żwir jest bardzo blisko. W lidze F1 uszczotki RFactora, no były problemy na tym torze. Miałem dużo problemów. Zobaczymy, czy damy radę dogonić Toma Coronela. No jadę sam, on idzie sam, tak. Tam przed nim James Thompson, Pepe Oriola. Oj, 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 bokiem trochę w tą szykanę, ale mamy lepsze wyjście. No ale Coronela nie damy rady na dohamowanie do pierwszego zakrętu. Chociaż to nie jest dobre miejsce do w ogóle manewru wyprzedzania.
That was a 1:14.80.
Patrzę, że cała tam stawka ich tam jedzie, fuj. Coronel już do nich dojechał, ja do Coronela dojechałem. No i nas tam będzie chyba jechać z 5-6 obok siebie. No a będą znowu ciekawe manewry wyprzedzania, znowu będzie ciekawa walka. Tutaj Coronel zwolnił już za Thompsonem. No i Pepe Oriola też się wciska, my się wciskamy i wyprzedzamy Oriolę, wyprzedzamy Coronela, jesteśmy na równi z Thompsonem. Thompson nas spycha trochę, strasznie agresywnie jedzie. Musimy odpuścić, niech Thompson jedzie. Aj, błąd, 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 trochę nas bokiem postawiło. Tutaj Coronel się wciska, wciska się Pepe Oriola, Oriola wypycha nawet Coronela. Tracimy dwie pozycje na jednym zakręcie, ale od razu odzyskujemy pozycję na rzecz Pepe Orioli. Coronel dalej przed nami, tam widzę Robert Huff z Chevroleta. Za nami Oriola, Chilton i Kozlowski. Więc walka, jak widzicie, na tym modzie jest bardzo, bardzo duża. Hamowanie znowu do szykany, chyba trochę za późno. Będzie kontakt z Coronelem? Nie! Bokiem weszliśmy w tą szykanę znowu. Gonimy Toma Coronela. To jest dopiero pozycja 17.
All right, that was a 1:19.06.
Już ze stratą 13 sekund do lidera. Coronel jest chyba trochę blokowany przez Thompsona. Tam znowu cały sznurek kierowców, jeden za drugim. Mamy auto trochę uszkodzone, ale na szczęście nie wpływa to na naszą jazdę za bardzo. Szybki lewy zakręt, ten kolejny jeden z trudniejszych zakrętów prawych. Będzie manewr wyprzedzania. Nie, nie damy rady Coronela wyprzedzić na tym lewym szybkim zakręcie, chociaż nie, nie. Wolę odpuścić, niech Coronel jedzie. Oj, Coronel tu odpuścił na tym lewym zakręcie. Wypycha nas teraz Tom Coronel. My po wewnętrznej wyprzedzamy Coronela, tak jest. Pozycja w górę, przed nami James Thompson. Wjeżdżamy na długą prostą na Donington Park. Będziemy gonić Jamesa Thompsona, Roberta Huffa i tam widzę Tiago Monteiro przed Huffem podróżuje.
Oj, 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 oj. Udało się dohamować idealnie na styk. Lepsze wyjście niż James Thompson. No i co to będzie? Czy damy radę? Nasz team partner przed nami, Tiago Monteiro tam walczy z Robertem Huffem.
That was a 1:15.52.
My walczymy z Jamesem Thompsonem, atak na pierwszym zakręcie udany. Opóźnione lekko hamowanie i dwie Hondy tuż obok siebie. Przedziela nas tylko Robert Huff. Ale James Thompson tu nie odpuści, nie odpuści Brytyjczyk. Teraz już chyba ostrożnie, żeby nie doszło do żadnego poważnego kontaktu i wypadku. Lewy, szybki zakręt, bez odjęcia. Teraz ten teoretycznie lewy też bez odjęcia, chociaż SI ciutkę tu odejmują, żeby dobrze wejść na kolejny strasznie ciężki prawy zakręt. Tutaj James Thompson tuż za nami, Coronel też. Więc no walka cały czas jak nie wiem co. Robert Huff minimalnie, minimalnie przed nami. Może damy radę się schować za jego samochodem, tunelem aerodynamicznym, żeby go wyprzedzić. Chociaż będzie to strasznie ciężkie tutaj. James Thompson, jak widzicie, dużo lepsza prędkość na prostej. Będzie próbował nas wyprzedzać. Musimy blokować wewnętrzną. Hamujemy trochę wcześniej, żeby lepiej wejść w szykanę, żeby lepiej z niej wyjść, żeby być jak najbliżej Roberta Huffa. No i na wyjściu jesteśmy dosyć blisko Huffa. W tym momencie to jest pozycja dopiero 15.
All right, that was a 1:16.83.
Pierwszy zakręt, atak na Huffa udany. I teraz dwie Hondy obok siebie. Chociaż Monteiro będzie walczył z Nikierem i Boardmanem. Może Monteiro zdobędzie pozycję? Zobaczmy, ładny manewr. Chociaż teraz Nikier jest po wewnętrznej. O Jezus, tutaj Robert Huff nas atakuje. Jest Robert Huff po wewnętrznej. My uderzamy w Nikiera. Ale bez problemów większych. Tak właśnie wygląda WTC. Bardzo kontaktowe wyścigi. 3 w 1 zakręt. No to będzie niebezpieczne. To będzie fuj niebezpieczne. Nikier odpuścił. Monteiro odpuścił. My z tego wchodzimy w zwycięstwo. Nie zyskujemy aż dwie pozycje na jednym zakręcie. Tam widzicie cała stawka obok siebie. Boardman, Nash i NKK teraz przed nami. Oj, oj, oj. Za ostro. Hu, hu, hu. Cóż za walka, cóż za emocje w ogóle w tym wyścigu. No ale mówię wam, naprawdę jeżdżę sobie karierę tak for fun na tym modzie na WTC i jeździ się po prostu każdy wyścig to jest walka. Walka o pozycję. Zobaczymy, ile tracimy do lidera, to będzie 12 sekund, sekundę raptem odrobiliśmy.
That was a 1:17.77.
Boardman przed nami, ale tak trzeba wyprzedzać, trzeba się martwić o wyprzedzanie, jest dosyć ciężko utrzymać dobre tempo wyścigowe. 12 pozycja dopiero, pierwsza dziesiątka punktuje na tym modzie. Zobaczymy, jak to będzie już końcóweczka, dziewiąte okrążenie, 8 przejechanych.
Tutaj trzeba ostro, ostro trzeba ten zakręt zaatakować. Z tyłu mam dużą przewagę do Boardmana, minimalnie tracę, więc mogę jechać w miarę swoim tempem, tak jak chcę. Nie za szeroko, żeby nie wylecieć żwir, tam jakieś części leżą na poboczu. Żeby tak miał się zakończyć wyścig 12. pozycją. Miejmy nadzieję, że nie. Oj, tam jakiś wypadek z przodu, zobaczcie, co się tam dzieje. TSI też walczą między sobą, popatrzcie, co się dzieje. Trzech kierowców na poboczu, Engstler! Boardman, tu wszyscy Engstlerów przyznają, czyżby problemy z silnikiem Engslera? No, kto wie. Ale jedzie nas tutaj, bo bardzo blisko, wszyscy Engstler do boksu zjeżdża, my uderzamy w niego. No właśnie, on strasznie zwolnił, chyba jakiś problem z samochodem Engslera.
That was a 1:17.58.
A my dalej walczymy o kolejne pozycje. Engstler wszystkich zwolnił, jesteśmy bardzo blisko Boardmana, ale to jest zły pomysł, żeby go tu atakować, trzeba odpuścić. Bo nie ma sensu walczyć o pozycję w miejscu, gdzie jest o nią strasznie niebezpiecznie! Błąd! Lecimy bokiem i żwir! Tak, jeszcze jakaś kurwa nas uderzyła. No a z tego żwiru wyjedziemy no dosyć szybko. To teraz pytanie, musimy niestety pojechać pod prąd. No i widzicie, jak się to skończyło. Walka w nie takim miejscu jak się powinno kończy się tym, że skończyliśmy prawie w żwirze. Na szczęście nam się udało szybko z tego wyjechać. Musieliśmy tak naprawdę tylko ten żwir przeciąć. Nie zakopał nam się samochód w żwirze. No ale to już jest w tym momencie koniec szans na jakąkolwiek dobrą pozycję. To jest 10. okrążenie na dwóch kółkach. Nie odrobimy tylu okrążeń, tylu sekund. To są chyba 4-5 sekund do kierowcy przed nami. Więc jesteśmy bez szans. Monteiro 11. Oj, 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 tu jeszcze błąd! Ale pierdut było. Drzwi nam się trochę wgniotły. Zaraz zobaczymy, ile tracimy.
That was a 1:36.63.
8 sekund tracimy do kierowcy przed nami. O, Iwan Miller! Diaste! Jasny gwint, co się tu stało? O Jezus, aż my wylecieliśmy! Zatrzymajmy na chwilę. To jest plus RFactora. Co się stało z kierowcami przed nami?
Spróbujmy znaleźć... O, Diasty. Zobaczmy, co się stało, że Daste skończył w żwirze. Po prostu chyba nie dał rady dohamować do zakrętu. Walczył z Barthem. No i tak, po prostu stracił panowanie nad samochodem i skończyło się jak skończyło. A Iwan Miller? O, silnik poszedł się jebać. Popatrzcie, jak to ładnie wygląda. Jeszcze w niego uderzył Baseng, jeszcze Munik w niego uderzył. Na tym nie zakończył. My też trochę na tym znowu straciliśmy kolejnych sekund. Ale to i tak już nic nie zmieni. Tak ostatnia pozycja jest dla nas zarezerwowana przez wypadek na poprzednim okrążeniu. Te auta naprawdę są bardzo wrażliwe na jakieś poślizgi. Jak widzicie, bokiem teraz w zakręt. To był kontrolowany poślizg. No i niestety wyścig zakończymy na ostatnim miejscu. Dobrze, że go w ogóle ukończymy, bo już się bałem tam, że w tym żwirze skończymy i będzie trzeba zakończyć przedwcześnie ten wyścig. Ale na szczęście nie. Fiu, fiu, fiu. Ogromna strata do kierowcy przed nami, była taka ładna walka. Oni są dopiero tam na szykanie. Jedziemy już ostatnie, 12. okrążenie, więc Munika już nie dogonimy. Lekko jeszcze przycięta szykana. Byłby cud, gdybyśmy go jeszcze dogonili. Straty co prawda mamy tylko 4 sekundy.
That was a 1:19.90.
No ale... No może jeszcze jakaś walka? Nie, nie będzie walki! Błąd na ostatnim okrążeniu na pierwszym zakręcie. Jak widzicie, wszyscy już kończą, ja przyspieszyłem, ale nie. Nie da rady z tego wyjechać. Koniec wyścigu. Koniec wyścigu. Niestety na 11. okrążeniu wpadamy w żwir. No i kończy się jak to kończy. Wyścig wygrał Freddy Bart przed Mehdi Bennani i Norbertem Michaliszem, chociaż Honda wysoko. Tiago Monteiro też na 9. miejscu. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. To był kolejny odcinek randomowego grania. Trzymajcie się, pa pa.